Weźmiemy bliżej, bo Jola, przestań. E, jesteśmy w Malezji. E, rano o dziewiątej rano wylądowaliśmy na dworcu, gdzie na dworcu po prostu taki mały dworzec w małej mieścinie, odprawa. Znaczy wyjazd z jednego kraju, wyjazd do drugiego kraju. Ponad godzinę żeśmy czekali na pociąg.
Następnie.
No i tak, tak, ale już tutaj jakby malezyjski kompletnie dzień do nocy, jeżeli chodzi o ekskluzywność, ponieważ to jest taki coś jak na zasadzie naszego, nie wiem, nie jechałem jeszcze, ale chyba tak sądzę, Pendolino. Yy, wygląda to bardziej trochę jak metro, mimo że jedzie prawie, ma nas zawieźć około tam stu pięćdziesięciu kilometrów. No i co tu się wydarzyło, że wylądowaliśmy na tym dworcu? Otóż od samego początku Jola starała się mnie nakarmić śniadaniem. Ja odmawiałem. Więc może zresztą powiedz.
Więc postanowiłam, że skoro nie chcę zjeść na dworcu, no to zje sobie w pociągu, po prostu lajcikowo usiądzie i sobie w chłodzie zje w klimatyzacji.
Głośniej.
Więc nakarmiłam go, nakarmiłam go w pociągu, a to są takie siedzenia naprzeciwko siebie, kilka rzędów. Właśnie się tak zastanawiałam, czemu ludzie się na nas tak patrzą. Jeden chłopak tak się, Mariusz wyciągnął sobie łódko, a jeden chłopak się tak przygląda na niego z taką miną, może nie pożądliwą, tylko taką jakąś zmieszaną.
Tak, ale mówię, no kurczaka, przecież można tu jeść, tak?
Kurczaka, no kurczak je, może mu zazdrości, może głodny.
Wiem, że wieprzowi tej, yy, tak?
No potem Mariusz sobie kanapkę jeszcze wyciągnął, jeszcze jedną kanapkę sobie wyciągnął, bo zrobiłam mu oczywiście kanapki na dworcu.
Wieprzowiny nie za bardzo.
I mówię, trzeba to jedzenie zjeść, nie będziemy wyrzucać. Napił się wody, ja się napiłam wody, jeszcze butelkę pogniotłam z takim hałasem dosyć. I jak już to wszystko pochowaliśmy, już rozsiedliśmy się spokojnie, sprawdziliśmy na mapie, to okazało się, że nagle spojrzeliśmy na ścianę przy oknie, a tam pełno znaków zakazu. I okazało się, że jeden ze znaków zakaz picia i jedzenia. Za moment pani przez megafon również powiedziała to samo, zakaz picia i jedzenia. My sobie po prostu się najedliśmy w pociągu. Drugi zakaz, jaki mnie zakłopotanie wprawił, to zakaz przytulania się, okazywania sobie czułości w miejscu publicznym.
Okazywania uczuć.
No i oczywiście w tym pociągu, tam dalej jeszcze nie wiemy, o co chodzi, ale tu w miejscu publicznym zakaz. Yy, także ludzie się nie przytulają do siebie. Yy, no i trzecia taka sprawa, trochę krępująca, ale w pewnym momencie Mariusz spo-, spożył to śniadanie, w pewnym momencie poczuł, że jednak dopadła go zemsta.
U nas się mówi faraona, ale tutaj może być to zemsta Allah. Nie mogę głośno mówić, bo tutaj pani siedzi okutana w chustę. No i Mariusza z, taka zemsta faraona dopadła za to, że za karę, że zjadł w tym pociągu i się nie podporządkował. Musieliśmy wysiąść gdzieś na jakiejś stacji, yy, nie wiem, na jakimś totalnym zadupiu, Gurun się nazywa. Yy, wysiąść z pociągu.
Bo w tym pociągu oczywiście jak,
A oczywiście w tym pociągu nie ma zero toalety, nic.
jak w metrze, no na przykład. No.
Metro, po prostu metro, bez toalety, bez niczego. No.
No i właśnie, najfajniejsze jest to, że, że tak powiem, będąc na tronie, mówię, kto tak wyje?
<laughs> Właśnie, jeszcze to.
Co jest grane?
Jeszcze to.
I właśnie sobie uświadomiłem, że jestem właśnie w kraju, który właśnie ma taką religię. No i zobaczcie, Jola mnie tak wycyrklowała, że od w tym momencie już dochodzi trzydziestu godzin prawie jesteśmy w podróży. Nie, dwudziestu ośmiu. A zanim siądziemy do następnej, już w zasadzie będziemy ponad trzydzieści, będziemy jechali dziewięć godzin. Drugą noc z rzędu jesteśmy w trasie. Od Bangkoku aż do Malaki, Malakka. Jechaliśmy tutaj, e, czyli do Butterworth. Za mną wyspa Georgetown. Tutaj w Malezji. Jest gorąco, duszno. Ja się czuję po prostu, że się cały lepię. E, oddałem ostatni tydzień jakby pod rządy mojej żonce, żeby ona decydowała, ja bym to inaczej rozplanował, jeszcze bym został w Tajlandii. Chciałem bardzo pojechać do Chiang Mai. Chiang Mai? Chyba Chiang Mai. Lub nawet na Phuket, czy nawet Krabi. A ona się uparła jednak, że od razu jedziemy do Malezji. No cóż, siła wyższa dostała, ja się, ja się podporządkuję, zobaczymy, gdzie to nas zaniesie. Przede wszystkim muszę powiedzieć, że różnica w Malezji jest ogromna, bo jak żeśmy z Kambodży wjechali do Wietnamu, czułem się, że wjechaliśmy naprawdę do Europy. Tutaj w zasadzie czuję się bardzo podobnie. Od pierwszego pociągu, którym żeśmy jechali, jest to naprawdę bardzo luksusowy pociąg i wszystko tutaj wygląda całkowicie troszeczkę inaczej. Jest to kraj mu- muzułmański, ale jednocześnie wielokulturowy, ponieważ poza oczywiście tymi, którymi wymieniłem, jest tutaj mnóstwo Hindusów, ale to mnóstwo. Do tego oczywiście wiadomo, jak na region świata, Jest też bardzo dużo właśnie takich Azjaci, o, może tak by było prędzej, no mogłem tak to ująć. Yy, więc taki islam trochę się yy, przedziera właśnie z hinduizmem i troszeczkę po prostu właśnie jeszcze z taką Azją. Wygląda tu o niebo bogaciej, czyściej, przede wszystkim naprawdę o wiele czyściej. Gdzie kultura jest ogólnie ludzka, taka po prostu już inna, grzeczna, yy, dbająca o pewne rzeczy. Są tutaj bardzo silnie przestrzegane, wydaje mi się, zasady, bo wszędzie i na każdym kroku jest podkreślane, co wolno, czego nie wolno. I brzmiący tak bardzo już amerykańsko, bo o ile w Tajlandii wszystkie reklamy i wszystko było pisane w tym ich języku kompletnie dla mnie niezrozumiałym, o tyle tutaj bardzo często jest wszystko już, prawie wszyscy mówią po angielsku, bo nawet gdziekolwiek nie podchodzę do jakiegokolwiek stoiska czy coś i zaczynam rozmowę, to mi każdy, w sumie bez problemu każdy udziela odpowiedzi, co jest bardzo dobre. No i w zasadzie, no nie ma tutaj oczywiście dolarów, ale nawet już właśnie takie nazwy, Butterworth, Georgetown, tak? To są już takie bardziej, można by powiedzieć, zamerykanizowane nazwy. No ale zobaczymy, zobaczymy. Podobno Malezja jest piękna, jest bardzo kulturalna, jest bardzo przyjazna, aczkolwiek y, nawoływanie z meczetów y, może być dla mnie troszeczkę zaskoczeniem, bo poza chyba Egiptem jeszcze nie kojarzę, byśmy byli w kraju typowo właśnie muzułmańskim, ale e, byliśmy w kraju, w którym były oczywiście meczety, tak? Ale żeby były takie bezpośrednio takie wy-, kraj po prostu o takim wyznaniu, no to chyba wydaje mi się, że to jest taki pierwszy na pewno na własną rękę, bo Egipt, o ile się nie mylę, to też jest, znaczy chyba na pewno jest, ale tam byliśmy turystycznie, jeszcze w ogóle się na to nie zwracało uwagi i to jeszcze nie było o tym tak głośno, tak? Nie wiem, jak to się nagra. Od przedwczoraj od godziny piętnastej jesteśmy w zasadzie w podróży. Dojechaliśmy do Malakki. Żałuję, że nie wybraliśmy Singapuru, bo wolałbym nad ranem już dojechać do Singapuru. A tak, mamy godzinę piątą rano. Jesteśmy na lotni-, na, na dworcu autobusowym. Jakikolwiek hotel tutaj to przyjmują dopiero od piętnastej.
Ech. Czuję się strasznie brudny, spocony, niewyspany, bo w autobusie no coś tam się drzemało, ale to ja nie umiem tak na siedząco. No i mamy piątą rano, więc chyba jak niektórzy ludzie idziemy pod szyby i po prostu będziemy spali. Jak przyjdzie świt, idziemy szukać jakiegoś hotelu. Jest, powiem szczerze, że wesoło. Jest nawet, bym rzekł, bardzo wesoło. Tak mi się przypominają po prostu te wszystkie nasze podróże, które żeśmy robili z samochodem, że tacy padnięci, całe noce nieprzespane, jak najwięcej zobaczyć, wyeksplorować jakieś miejsce do granic możliwości. Bynajmniej jeszcze dodam do tego wszystkiego to, że jesteśmy ponadprogramowo, bo cała nasza trasa, to co było zaplanowane, to było zaplanowane wszystko w zasadzie do Bangkoku. Wylot miał być z Kuala Lumpur i strasznie się obawiałem, czy na wszystko nam starczy czasu. Obecnie jesteśmy sto pięćdziesiąt, sto trzydzieści, sto pięćdziesiąt kilometrów jeszcze za Kuala Lumpur. Mamy jeszcze tydzień czasu. Witamy, w zasadzie dzień dobry. Mamy ten sam dzień, w którym byliśmy rano na dworcu. Załatwiliśmy hotel. Przyszliśmy, mieliśmy zameldowanie od piętnastej. Puścili nas do pokoju o ósmej rano. Yy, obudziliśmy się jakiś czas temu. Doprowadziliśmy się troszkę do ładu. Hotel jest za nami. Teoretycznie pierwszy raz się w zasadzie spotykam z tym, mimo że tam były jakieś takie informacje, podatki turystyczne i że podatki wewnętrzne mogą się różnić trochę w cenie. No się okazało, że się bardzo różniło, bo miałem zapłacić sto trzynaście, a ogólnie prawie za wszystko zapłaciłem sto pięćdziesiąt złotych za noc. Yy, I jeszcze musiałem zostawić pięćdziesiąt złotych tego yy, kaucji. Oż ty kurwa mać. Ty zobacz, jak się spłoszyłem. Nie spłosz go, nie spłosz go, zobacz.
Fajne.
Ale mnie jebany wystraszył. To jest jakiś młody. Kurwa, ale podskoczyłem.
Że one nie gryzą, są wszędzie. Chodzą po dachach, po ścianach.
No dobra, ale wiesz, no. To już nie jest jakaś taka mała jaszczureczka, tylko to już jest taki większy osobnik. Aż mi prawie spodnie z dupy spadły.
Uważaj,
Co mogę powiedzieć o tym miasteczku? Z tego, co czytałem, to tam ono było najpierw pod władaniem chyba Francuzów, potem przejęli je Holendrzy. Wiem, że na pewno później przejęli Holendrzy. E, obecnie sześćdziesiąt procent tego miasta stanowią podobno Chińczycy. Jest tu jakiś też Chinatown. I powiem wam, że dotarliśmy do takiego centrum i są takie po prostu odpustowe po prostu riksze, że to się po prostu w głowie nie mieści. Poprzystrajane w jakieś pokemoniki, nie pokemoniki, jakieś My Little Pony. W ogóle, no, dorożki widzę. Widzieliśmy też już jakby w którym miejscu jest Chinatown. Teraz staramy się, staramy się dotrzeć w jedno miejsce, żeby zjeść, oglądając dookoła wszystko. Tutaj za nami jest jakiś samolot. Działa. Widzieliśmy też kościół, że normalnie katolicki. No, miasto żyje. Przy nas po prostu ono, ono jest, że tak powiem szczerze rzecz biorąc, trochę opuszczone. Natomiast tutaj turystyka jak najbardziej kwitnie. Jola jest zadowolona, widziała Chinatown, więc już tam będziemy zmierzać za następnym razem.
H i M,
No właśnie, H i M.
Pizza Hut, McDonald's, o no.
Co? Ja nie wiem, ja, ja naprawdę no nie rozumiem tej kobiety. No ja się zachwycam, nie wiem, krajobrazem, rzeczami, a ona połową manekina, która stoi oparta o ścianę. No ręce mi opadają no czasami, no. Mamy nawet i Jacka Sparrowa. I naprawdę wygląda jak jakiś prawdziwy.
Szczerze powiedziawszy, to ma być kręgosłup miasta, gdzie wszyscy schodzą się i tutaj życie tętni. Natomiast to jest zwykły odpust. Nie ma tu nic, na czym można by było oko zawiesić.
Jeszcze taka ciekawostka, że w przeciwieństwie do Ameryki Centralnej, w przeciwieństwie do Ameryki Centralnej, chodzimy sobie tutaj yy, luzacko, na luzie, o godzinie jedenastej w nocy czujemy się bezpiecznie.
Głośniej.
A w Ameryce musieliśmy o godzinie dziewiętnastej już szybko do hotelu, bo baliśmy się wszystkiego. A tutaj sobie chodzimy po prostu luźno, fajnie, zwiedzamy. Nic się nie dzieje złego nam i, i fajnie czujemy się tutaj.
Jola też kupuje sobie ciągle pamiątki. Ja marzę, żeby tym kiczem przejechać się, który będzie miał pa pa duri duri, pa pa duri duri, pa pa duri.
O, to jest, to jest dinozaur, to jest dinozaur.
Ale Jola się nie zgadza, mówi, że nie. Ale ja powiedziałem, ja się tym przejadę.
No.
No.
Tylko muszę znaleźć tego gościa, który jeździ z tą melodią. Pa, pa, duri, duri, pa, pa, duri, duri, pa, pa, duri, duri. Generalnie powiem wam szczerze, że podoba mi się tutaj. Tak wieczorem naprawdę to nabiera takiego klimatu.
O, minionka, minionka nagraj.
Masz minion. Podoba mi się tutaj bardzo. Jest kolorowo, jest fajnie, odpustowo.
Uważaj na swój kanał.
Za dnia wygląda to naprawdę kiczowato. Wieczorem przybiera to całkowicie innej barwy, bo jednak te kolory trochę jakby rozświetlają tą noc. Eee, jest drogo. Moim zdaniem jest to drogo. Ale właśnie tu jakaś kolej, którą po prostu też pewnie jakaś zabytkowa. Za koleją jest znowuż e, jakiś samolot. Gdzieś tam co trochę właśnie jakieś łodzie. Pokazywaliśmy też właśnie ten statek taki ogromny, drewniany. No, powiem szczerze, że to wszystko jak się tak przemyśli, to robi to wrażenie i naprawdę fajnie to wygląda. Nawet jest fajniejszy dla mnie, moim zdaniem, lepiej, lepszy niż te Chinatown, ale znowu Chinatown to jest oczywiście Joli bajka, bo ona po prostu wszystko co chińskie ona po prostu kocha. To jest jej taki konserwatywny, nie wiem, jakiś wewnętrzny pociąg po prostu. Ona jakby mogła i by jej powiedzieli, że na te pięć dni może se polecieć do Piniao albo Fenghuang, to <laughs> nawet to nie, nie, nie musiałoby podlegać jakiejkolwiek, nawet by mnie tutaj zostawiła, by se poleciała. Ona nie jest taka konserwatywna jak ja, że mając wizę do Stanów nie leciałem, bo czekałem na nią i czekam cały czas. Tylko ona po prostu by, tylko ona beze mnie po prostu by poleciała.
O, wszystko zepsułeś. Nie, bo czekałam na ciebie.
Tak, bo ty... Gdzie?
Aż dostanę wizę.
Ale z czym? Gdzie? Do czego?
No z Ameryką.
A. Jak czekałeś na mnie, aż dostaniesz wizę?
<laughs> Wiem, ty nic nie rozumiałeś, nie rozumiałeś tego.
Nie wiem, o co jej chodzi. Co ma wiza amerykańska wspólnego z Chinami?